Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Niebo płatkami się sypie lekko. Światełka migoczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną, Aniołki w ciszy przynoszą dary z chmur. Mikołaj w czapce przez komin wpada, Prezenty dla małych i dużych w torbie niesie. Zapach pierników roznosi się w kuchni. Zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Opiece, hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świecę w noc zimową. W sercach ciepło rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem. Dzwony biją w oddali cicho. Każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej. Święta wypełnione radością i śmiechem, choć za oknem śnieg sypie w ciszy. Wiatr z dźwiękiem dzwoneczków gra melodię. Taki śpiewają pieśń na zimowym drzewie. O, -o, o gdy rodzina razem siedzi zgodnie, to świąteczny cud płonie w naszych sercach. Hej kolenda, hej kolenda, rozpalamy świecę w noc zimową, w sercach ciepło. Zgrzeje słowem. Doskonale się bawią, biegając po głębokim śniegu w parku.